Proszę Państwa, tamtym razem mówiliśmy, ale tylko bardzo ogólnie i wstępnie o futurologii i obiecałem Państwu zająć się dokładniej nieco modelem futurologii amerykańskim wypracowanym głównie przez Hermana Kahna. A mianowicie w oparciu o jego książkę wydaną 2 lata temu, Rok 2000. Otóż futurologia ta wypracowała sobie kilka metod przewidywania przyszłości, które zyskały sporą popularność na świecie. Pierwsza, o której wspomnę, po prostu dlatego, że jest najprostsza. Metoda nazywa się metoda delficka. Bierze się to stąd po prostu, że kiedyś, prawda, w Grecji starożytnej było to miasto Delfy, gdzie prorokowano, przewidywano, ale oczywiście w sposób zupełnie nienaukowy, ale wręcz przeciwny przyszłość. Otóż metoda delficka polega na tym po prostu, że specjalistów określonej dziedziny, gałęzi nauki wypytuje się, jak sądzą, jakie odkrycia w ich specjalności są najbardziej prawdopodobne, jakie wielkie przewroty naukowe są prawdopodobne w ich dziedzinie i w jakim czasie one nadejść mogą. Wypytuje się takich specjalistów światowej najczęściej sławy oddzielnie, niezależnie od siebie, a potem robi się coś w rodzaju takiego zestawienia statystycznego i podług uzyskanej wartości średniej ustala się właśnie prognozę tym to właśnie delfickim sposobem. W ten sposób na przykład między innymi uzyskano mniemanie dość dużej liczby uczonych, że kontakt Ziemi, pierwszy kontakt Ziemi z cywilizacjami kosmicznymi jako odbiór sygnałów wysyłanych przez takie cywilizacje nastąpi najprawdopodobniej dopiero w pierwszej ćwiartce XXI wieku. Oczywiście nie znaczy to, że ci uczeni wiedzą, jak zachowują się cywilizacje kosmiczne i co sobie myślą istoty rozumne operujące nadajnikami radiowymi na innych planetach. Po prostu to oszacowanie wynika z przypuszczenia, że dużo czasu jeszcze musi upłynąć.